Arteterapia drogą do twórczej integracji to projekt, w ramach którego już od ponad dziesięciu lat w Koninie, w Fundacji imienia doktora Piotra Janaszka Podaj Dalej, prowadzimy warsztaty z różnych dziedzin terapii przez sztukę. Na te warsztaty zapraszamy terapeutów, instruktorów, opiekunów osób z niepełnosprawnością z całej Polski. I mamy takie wielkie szczęście, że osoby, które przyjmują zaproszenie, to prawdziwi pasjonaci. Ludzie, którzy tą swoją pracę w warsztatach terapii, w domach pomocy społecznej, w różnych stowarzyszeniach i fundacjach traktują jako swego rodzaju misję, powołanie, pasję, trochę szaleństwo i przyjeżdżają z niesamowitą energią tutaj do nas. Nas to cieszy ogromnie, bo z naszej strony my ściągamy najlepszych specjalistów z muzykoterapii, choreoterapii, plastykoterapii, biblioterapii, skulpturoterapii, z najlepszych specjalistów w, na, w tych dziedzinach z całej Polski i w zestawieniu z tymi uczestnikami, którzy przyjeżdżają z tą swoją energią i pasją, dzieją się niesamowite rzeczy. Jest dużo interakcji, dużo wymiany doświadczeń i myślę, że to jest ogromna wartość tych warsztatów, a najlepszym dowodem na to jest fakt, że wielu uczestników powraca do nas co roku na warsztaty i znów uczą się czegoś nowego i z czymś nowym wracają do siebie, do swoich ośrodków, do swoich podopiecznych. Bardzo też cenimy sobie informację zwrotną, kiedy przychodzi do nas właśnie od uczestników, że coś udało im się zastosować, jakiś scenariusz zajęć, który opracowywali, że jakiś podopieczny się bardziej otworzył albo odkryli w nim jakiś nowy talent. To są fascynujące informacje, które nas też napędzają do pracy i do planowania już kolejnych warsztatów. A więc do zobaczenia w Koninie na kolejnych warsztatach arteterapii. W kilkunastu filmikach profesjonalnie zrealizowanych przez naszych przyjaciół pokażemy, jak przebiegają warsztaty terapii przez sztukę i zapraszamy do Konina.